No siema, z tej strony Pitek i bardzo dawno nie wypowiedziałem już tej frazy. Chociaż trochę było mi za tym tęskno. Dobra, wracamy, znaczy wracamy, no wracamy, nie wracamy, po prostu wracamy po krótkiej przerwie do nagrywania, bo nie oszukujmy się, 2 lata, czy coś nawet chyba ponad to <laughs> nas nie było. Dzisiaj sobie powiemy wszystko na temat tego, dlaczego mnie nie było, dlaczego nie będzie to jakby powrót na stałe, pewnie zniknę, chociaż to też trochę zależy od was. Aha, no i właściwie co robiłem przez ten czas. Ale poza tym, no jak widzicie, mam całe 150 tysięcy gemów, czyli całkiem, całkiem sporo, plus jeszcze parę innych bajerów do wykorzystania. Na przykład, kiedy wejdziemy w losowanie... Wow, tu jest jakaś inna muzyka w menu do losowania. Ja mam wrażenie, że ja odkrywam Castle Clash na nowo, nie? W sensie, jeżeli ja nagrywam, ja w ogóle gram na innych ustawieniach niż normalnie. Na przykład to, że mam muzykę w tle, jakby ja nie wiedziałem, że menu teraz mają swoje muzyki oddzielne. To jest całkiem ciekawe. Dobra, to zanim cokolwiek, może faktycznie przejdziemy do losowania za... Nawet nie wiem, jak one się nazywają, to szczerze te itemy. Hero Crystal, dobra, mogłem się domyślić, że to jest <laughs> Hero Crystal. I zobaczmy, co dropnie. Oczywiście mam nadzieję, że coś fajnego. Hell Judge, dobra, ja go jeszcze chyba nie mam, z tego co mi wiadomo. Grog Chaser, tego też nie mam, chociaż jestem blisko, żeby go złożyć. Crystella jest do dupy, absolutnie. Shadow Baron, no chyba już go mam na wysokim poziomie, więc go nie potrzebuję. Hellbrute jest spoko. Crystella po raz kolejny wyrąbany, no świetnie, że Castle Clash mi tego dużo daje. Flame Dark Lord może się przyda, nie wiem. Soratika, zawsze jakaś Ika. Dark Lord ponownie. No, Lumiglade, no tak, to jeszcze nie było. Murderous Crow. Ostatnio sprawdzałem, że mam ich chyba 50 coś, czy 70 coś. No, więcej Crystelli. Cold Hair. No dajcie mi jeszcze jednego tego Grog Chasera i będę content. Oho, chyba jednak nie dadzą. Dobra, ostatnie losowanie, zobaczymy, co z tego będzie i... Dupa. Wspaniale. Czy jestem w stanie coś złożyć? I dlaczego nie? A nie, no jestem w stanie złożyć Shadow Barona, <laughs> Dark Lorda i Crystelle. No, mogłem się tego spodziewać. Losowanie zaliczam raczej do tych nieudanych. Okej, a w ogóle dlaczego dzisiaj wpadłem na to, żeby cokolwiek nagrać? Słuchajcie, kiedy wejdzie się w eventy, nie chodzi mi o te eventy, chodzi mi o... Czy o tamte też eventy mi chodzi. Generalnie, kiedy wejdzie się w eventy, to dzisiaj jest sporo różnych fajnych rzeczy, właśnie bazujących na tym, żeby wydawać gemy. A jako że mam trochę wolnego czasu i stwierdziłem, że trochę chciałbym jednak raz na jakiś czas coś nagrać, takiego bardziej spontanicznego niż to, czym się teraz zajmuję. A teraz zajmuję się w ogóle swoją drogą różnego rodzaju dubbingami. Stąd też otoczka taka, a nie inna, bo jednak zainwestowałem trochę w pokój nagraniowy, ale mam nadzieję też, że dlatego słychać mnie lepiej. Niestety nagrywam jeszcze na starym mikrofonie, bo nowy stoi na stojaku i niestety nie jestem w stanie nic z nim zrobić na chwilę obecną, ale cóż, i tak ten jest, myślę, całkiem wystarczający. Dobra. Przejdźmy więc do może losowania za gemy. Mam wrażenie, że zacząłem o czymś mówić, ale zapomniałem, co to było w międzyczasie i <laughs> chyba już tego nie dokończę. Czy w Warehouse'ie w ogóle mamy miejsce? Tak, jest tego sporo.
No i co? No chcemy oczywiście dropnąć cokolwiek z rzeczy, których nie mam. Czego dokładnie nie mam? No to głównie tych nowych herosów. Niestety ostatnimi czasy nie mam aż tyle czasu, żeby grać w Castle Clash. W sensie jasne, to jest na zasadzie ja wejdę do gry, ja zrobię daily, ewentualnie raz na jakiś czas coś tam polosuję, żeby było pod eventy, ale generalnie tak, żeby grać codziennie, maksować tę gierkę i tak dalej, absolutnie czasu nie mam, bo mój obecny dzień wygląda mniej więcej tak, że wstaję rano, mam jakieś 2-3 godziny pracy, później mam 1-2 godziny przerwy i znowu idę do pracy, żeby do domu wrócić o godzinie 22. <laughs> Oczywiście, żeby nie było za przyjemnie, o, no wspaniale, żeby nie było za przyjemnie, no to niestety też kiedy wracam do domu, nie za bardzo mam czas, żeby cokolwiek nagrywać, żeby cokolwiek montować, a wrzucanie na YouTube'a tych filmów w momencie, kiedy mam internet taki, jaki mam, dwa razy mi wylosowało, nie wiem, co to było to drugie, sprawdźmy, czy nic nie było fajnego. No to internet niestety, no mnie w tym nie wspiera, tak? W momencie, kiedy film na YouTube'a mi się przerzuca jakieś 5 godzin, no to raczej nie jest to nic wybitnego. Dreadshade, okej, mało ich mam, ale mam już na pewno go na devo. Zresztą on z tego co wiem nie jest jakoś wybitnym herosem. Z tego też powodu niestety, jakby nie jestem już w stanie. Wow, to było super losowanie, szkoda, że trzech dupowatych herosów. <laughs> Niestety z tego również powodu nie za bardzo jestem w stanie prowadzić taki content, jaki prowadziłem do tej pory, czyli content trochę taki. All Smoky też go mam na devo niestety. Czyli content trochę nastawiony na pół poradniki, pół gameplay, pół jeszcze coś. Wiem, że są tylko dwie połówki, a nie trzy, <laughs> ale mniejsza z tym. Bo po prostu jestem zacofany z tą grą i nie do końca wiem, co się teraz w niej dzieje. Stormwing, chyba ją mam na devo, ale musiałbym sprawdzić. Wiem, że wychodzą nowi herosi, szczerze mówiąc nie jestem w stanie ich nazwać, nie pamiętam ich nazw, nie pamiętam ich skilli, nie pamiętam, czy są dobrzy, czy nie są dobrzy. Zazwyczaj moje granie w Castle Clash sprowadza się po prostu do czystego funu połączonego z nostalgią, a jeżeli czegoś nie rozumiem, to po prostu tego nie robię. Dragon Scholar jest chyba słaby, z tego co pamiętam. Słuchajcie, wydałem już 50 tysięcy gemów i nie dropnąłem jeszcze nic sensownego. To jest trochę przykre. Boa Queen, no, jeżeli to jest sensowne, to ja wracam na YouTube'a. <laughs> Jezu, to brzmi strasznie, nie powinienem tak mówić. Dobra, Creation, no też dupa. No chociaż coś fajnego, i chociaż jeden z tych nowych herosów i będę ukontentowany z wydania 100 tysięcy gemów. No ale coś czuję, że gra niestety nie umożliwi mi tego. Mad Inventor no na pewno nie jest tym, co bym chciał. Masakra tym razem, to jest dosłownie masakra. Pamiętam, jak się cieszyłem kiedyś, jak tego herosa dropiłem. O, Void Knight, tego już dawno nie wydropiłem. Ale też nie jest zbyt dobry. No, Mad Inventor, wspaniale. Ja naprawdę mam wrażenie, że na tych nowych herosów jest jakiś mniejszy drop rate. Jakby ja rozumiem, że ciężej jest ich dropnąć, bo generalnie jest więcej herosów i szansa na nich jest mniejsza. Infernal Jailer, chyba go mam na devo. On mnie teraz wnerwia, bo teraz jest na evencie z dobicia herosów i nie mogę ubić.
Ale na czym ja? A, już nie pamiętam. Mam zanik pamięci krótkotrwałej. Dread... O, okej. A, wiem. Niby ciężej dropnąć herosów, bo jest ich po prostu więcej i szansa jest mniejsza, ale ja naprawdę mam wrażenie, że na tych najnowszych to jest drop dużo bardziej obniżony. Bo jak inaczej wytłumaczyć to, że jakby dropnąłem 3 razy jakiegoś, wiecie, Mad Inventora i generalnie dużo tych herosów, które wychodziły jako pierwsze wśród epickich, a ani jednego tego faktycznie dobrego. Dobra, zobaczmy tak. Na pewno mamy parę nagród do odebrania i to jest super. Nawet te nowe Profound Rock. Nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa. Teraz w ogóle używam jakiegoś innego programu do nagrywania i nie widzę już, ile mam odcinka. Pewnie musiałbym wejść w ten program i tam zobaczyć, ale nie chcę tego robić, bo boję się, że coś zepsuję. A przymiarkę do tego odcinka już miałem tyle, że masakra. Jakby używam innego programu do nagrywania dźwięku, używam innego programu do nagrywania obrazu, używam innego programu do montowania i się potnę, jeżeli ten odcinek nie wyjdzie. Dobra, 120 gemów, znaczy worków z gemem, czy tam słoików z gemem. Ej, faktycznie to jest, tak? To jest słoik? Nigdy nie myślałem, to jest szklanka z gemami, kuźwa, nie słoik z gemami. A nie, jest, on się tu zwęża. Ej, bez kitu to jest słoik. Ja zawsze myślałem, że to jest jeden taki duży gem. A to jest słoik. No, <laughs> moje życie właśnie nabrało sens. Nie, tak naprawdę to nie. Tak naprawdę po prostu nie wiem, co mówić. Dobra, zobaczmy na pewno na eventy. To mogę sobie odebrać, fajnie. A, swoją drogą, słuchajcie, jeżeli nie zauważyliście, mega polecam event Grateful Times, bo z niego teraz są naprawdę, naprawdę zarąbiste nagrody. Wydaje mi się, że jeszcze macie szansę na poła, żeby go podrobić, bo dosłownie co 12 godzin po prostu trzeba wchodzić i odbierać kolejnego skina. Zresztą to są całe skiny, słuchajcie, to jest 24 skiny do herosów, to jest dużo, tak generalnie, nie? Więc hojnie, hojnie rzucili i cała ta czwórka herosów jest całkiem niezła, tak szczerze, więc no, myślę, że warto to robić i warto się zainteresować. Knights and Dragons, tu chyba nie mogę nic zrobić. Mogę? Okej, wygrałem. Jej. <laughs> Fantastycznie. Dobra, to tak, co za te gemy właściwie możemy tutaj wykombinować? Czy tu coś możemy zrobić? Absolutnie nie, nie wiem, po co tu wlazłem. Dobra. Tu nic nie możemy zrobić, tu... Właśnie, też polecam. Bardzo małym kosztem można teraz Minotaura otworzyć. Znaczy może nie teraz, bo jeżeli dopiero teraz to widzicie, to już trochę jest, wiecie, po fakcie. Ale tak naprawdę wystarczy zapłacić 4 zł i mamy Minotaura, nie? Jeżeli 7 dni po prostu wydajemy po jednym Rainstone'ie. Rainstone? One się chyba nazywają. Więc naprawdę lepiej wydać, kuźwa, 4 zł za Minotaura niż kilka tysięcy złotych za Minotaura, tak mi się wydaje.
Szczególnie, że jest naprawdę, naprawdę OP herosem. Cały czas uważam, że do takiego Guild Wars jest po prostu jednym z najlepszych. Dobra, czy jest jakiś event, który mogę zrobić? Tak, odebrać za 5 werewolfów, jej, i za gelatinusy. Uuu, dobra, fajnie, chociaż to nam się udało, że on był akurat na tym. Dziwne, że nie było żadnych nowych herosów w tym Hero Collector. To się raczej zdarza dość rzadko. Aha, to już sprawdziłem, czy nic nie mam i nie mam. Carnival Cake to możemy oczywiście odebrać. No i nice. Tu będzie trochę Ja pierdzielę, 336, dobra. Jesteście jeszcze ze mną, to może chwilę potrwać. Moment, odbiorę sobie <laughs> tylko z maila wszystko, żeby jednak to miejsce było. No i lecimy z tym koksem. Gdzie jest? Tu jest Treasure Mining. Dobra, czy uda się to szybko jakoś ogarnąć? Naprawdę powinien być jakiś, nie wiem, przycisk wydaj wszystko, nie? Żeby później nie siedzieć 3 dni i nie klikać. Chociaż nie wiem, czy mam. Dobra, to może poopowiadam trochę o sobie. W takim razie, bo długo nie słyszeliście żadnych update'ów. Chociaż żeby nie było, też nigdy nie byłem osobą, która specjalnie opowiadała wiele o swoim <laughs> życiu. Także to też nie tak, że być może na to jakoś specjalnie czekaliście. Ale zasadniczo, dajcie znać, czy chcielibyście powrót czegoś na tym kanale, jakby czegoś na przykład innego niż Castle Clash, bo bardzo mocno się zastanawiałem nad tym, żeby ruszyć z czymś, żeby ruszyć na przykład z jakimiś albo innymi gierkami, albo ewentualnie zacząć wrzucać jakieś dubbingi <laughs> półamatorskie swoje na YouTube'a. Tylko naprawdę się zastanawiałem, czy założyć do tego nowy kanał, czy nie chcielibyście na przykład tutaj tego zobaczyć, bo nie wiem, czy ja jako ja was interesuję, czy na przykład tylko po prostu Castle Clash was interesuje, nie? Więc to jest też duża opcja. <laughs> Zobaczę też, czy w ogóle ktoś ten film z was obejrzy, bo odnoszę wrażenie, że Castle Clash to ostatnimi czasy tak umarło na YouTubie, że no, że jest z tym dramat, no ale niestety, no taka jest kolej rzeczy. Tego typu gry mobilne już trzymają się bardzo kiepsko. I ewentualnie z czego jeszcze mógłbym? O, ej, słuchajcie, to jeżeli idziemy w temat gier mobilnych, to co powiecie na to, żebym zrobił serię z Genshina? <laughs> To będzie się wygodnie nagrywało przynajmniej na kompie, bo jednak no, nawet nie na BlueStacksie, po prostu to ma wersję na Windowsa. Dobra, otworzę tego do 300. <laughs> Dajcie znać, czy chcecie Genshina. Nie wiem, po co miałbym go nagrywać, bo czy tam jest w ogóle coś takiego do nagrywania ciekawego. Ale nie ma tego na polskim YouTubie. Jakby ja generalnie mam wrażenie, że nagrywam gierki, których nie ma na polskim YouTubie, czyli Castle Clash i Castle Clash głównie. Więc myślę, <laughs> że ten Genshin też myślę. Chociaż nie wiem, mówię, że go nie ma na polskim YouTubie, a tak naprawdę to nie mam pojęcia, czy jest na polskim YouTubie, czy nie, bo nawet tego nie śledzę. Dobra, odbierz wszystko. Zobaczę w ogóle, co mi się udało dorwać z tego Treasure Mining. Mam nadzieję, że sporo. Collect all. I co? Okej, trochę tych, trochę Magic Powderów, trochę skrzynek. To jest fajne. Dobra, Vestige zawsze przyjmę, w każdej ilości. To też jest fajne.
No myślę, że to było warto. Zdecydowanie. To mi usuń. Czemu tego nie mogę odebrać? Claim. Aha, bo nie mam miejsca. No, typowo. Dobra, to za chwilę będę miał miejsce. Tylko muszę jeszcze otworzyć parę gemów i jeszcze co zrobić? No, w sobie potwierałem te paczki o 5 tych Celestiki, jej. Czy Celestica nie była w ostatnim filmie, który nagrałem? W sensie, czy omówienie Celestiki tam się nie znalazło? Mam coś takie wrażenie i przeczucie. Dobra. A i swoją drogą, no też trochę to tłumaczy, dlaczego nie chcę na przykład nagrywać omówień aktualizacji, bo jeżeli miałbym nagrywać omówienie aktualizacji w momencie, kiedy po prostu mam wolny czas, to to omówienie aktualizacji pojawiałoby się 2 tygodnie po aktualizacji, a wtedy też trochę chyba no nie ma sensu tego nagrywać. No ale dobra, głównie problem z czasem, nie? Coś chciałem zrobić. Coś chciałem jeszcze zrobić. Na pewno chciałem sprawdzić, czy nie ma innych eventów. Jeszcze oprócz tych. No bo to zrobiliśmy, to zrobiliśmy. No jest Floating Isle, to oczywiście możemy to wydać. Ej, fajnie byłoby zgarnąć te gemy. Pamiętacie, jak kiedyś zgarnąłem dwa razy gemy z Floating Isle? Co byłem w szoku. No teraz się oczywiście nie uda ani razu. No ale zawsze. A, byłem na tym, byłem na Celestice. Ta, to już są nowe smoki, nie? Wiecie, <laughs> prawdopodobnie. Bo jesteście bardziej zorientowani ode mnie. Dobra, nie widzę, że się muzyka zacięła. Muzyko, wróć, bo cicho, głupio będzie na odcinku. Dobra, walnijmy sobie jakąś inną muzyczkę. Oj, elegancko. Okej, to tak, mam jeszcze trochę gemów, myślę, że możemy to wydać. Na pewno możemy jeszcze te trochę powydawać. Z nadzieją, że oczywiście coś nam dropnie. No ten Grog Chaser byłby fajny, bo go nie mam. Żadnego nie mam. A nawet jedna kopia byłaby spoko, bo później do Destiny to się liczy, nie? No ale widzę, że jeżeli jednego potrzebuję, no to gra oczywiście mi go nie da. Stęskniłem się za Castle Clash, naprawdę. Okej, teraz już mieliśmy wystarczająco miejsca, więc albo i nie. Chociaż no, tych zawsze brakuje. To co? Jeszcze polecimy sobie z losowaniem herosów. Tylko, no właśnie, tu jest ten problem. Dobra, dajcie mi 3 sekundy, żebym to oczyścił. Okej, let's go. Zobaczmy, czy jednak gra dzisiaj będzie hojna. No będzie taka hojna, że da mi Dusk Knighta. Marzyłem o nim. Old Smoky po raz kolejny. Heros raczej słaby z tego, co się orientuję. I z tego, co tam się nim chwilę bawiłem. Tutaj nic sensownego. Merksza. Nie wiem, czy to już dzisiaj było, czy nie. Załóżmy, że nie, to się przynajmniej można cieszyć, że coś nowego. Treasure Merchant, niedawno go wbiłem na demo, jakiś tydzień temu, więc jakby też on mi jest trochę zbędny. Dobra, chciałbym zostawić sobie te 50 tysięcy gemów, ale wylosujmy jeszcze raz do jeszcze jednego herosa epickiego, dobra? Jeszcze jeden epicki i kończymy na dzisiaj z gemami przynajmniej. Czy teraz nie będzie epickiego i wydam całe pieniądze? Nie, Light Chaser, dobra, fantastycznie. Ma fajnego skina oczywiście, ale sam z siebie jakoś bardzo wybitnie silny to nie jest. Tego nie odbiorę. Dobra, dajcie mi pomyśleć, co jeszcze dzisiaj w ogóle mogę zrobić.
Okej, znalazłem coś, co mogę zrobić. Jest to Plant for Prizes, tylko no, problem jest taki, że Castle Clash to Castle Clash i nie pozwoli mi wejść w ten event. O, dobra, wait, wait, wait. Tak jest, okej, fantastycznie. No dobra, zobaczmy więc, czy uda nam się coś dorwać fajnego. No, tap to plant, tak, fantastycznie. Fertilize! Zobaczmy, co to jest. Trochę skrzynek, jej. Dajcie mi coś lepszego. Pamiętam, że kiedyś dało się stąd dostać te kwadratowe insygnie, nawet chyba na poziomie 10. Chyba Zero In dało się z tego zgarnąć i nie pamiętam, czy dalej to działa, czy już nie. Byłoby fajnie, oczywiście, bo generalnie insygnie na poziomie 10 to jest coś, co warto mieć. I z czego chyba każdy gracz się cieszy, kiedy dostaje. Kiedy dostaje. To jest właśnie akcent na to. Czy da się sprawdzić w ogóle, jakie można z tego dropy wyrwać? Czy na pewno się da? Dobra, zobaczmy w ogóle, czy... A, to są takie dropy z tego. Czy coś w ogóle nas stąd interesuje? No Celestica byłaby niby okej, żeby tam powbijać te relikty czy coś. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, co z tych zwykłych może dropić, ale widzę, że generalnie raczej marne rzeczy, typu książki, typu skrzynki, typu jakieś zasoby. Nie widziałem, co mi dropło. <laughs> Ej, tu nie mogę więcej? A nie, muszę posadzić. No tak, Pitek. Zapomniałeś, żeby nawozić drzewo, to musisz najpierw je posadzić. Faktycznie nie jest to intuicyjne. Ja to bym nawoził <laughs> nieposadzone drzewo. Dobra, 20 żetonów. No żetony też są czymś fajnym akurat. A ostatnio trochę mi ich brakuje, bo no IGG bardzo lubi do balonów pierdzielać jakieś oferty, które się odbiera właśnie za te żetony. No i później kończy się tym, że ojej, no, że ich nie mam. Bo na przykład, nie wiem, chciałem sobie jakąś malefikę złożyć i kupowałem worki za 50 czy 80 czy ile tam żetonów, nie? Więc to takie średnie. Dobra, zobaczmy, co z tego dropnie. I... O, <laughs> w sumie trochę <laughs> kiepsko. No ale niech będzie. Dobra, dawaj dalej. Fertilize. A, w ogóle, myślałem, ale to nie wypali niestety. Może kiedyś, może kiedyś, mam taką nadzieję przynajmniej. Bo w momencie, kiedy nie mam tyle czasu na nagrywanie i tak dalej, na ten montaż, na przesyłanie tych filmów, to po prostu myślałem, czy nie pójść w jakieś streamy. Na przykład, czy nie robić kilka razy w tygodniu streama wieczorem, powiedzmy 2-3 godziny. Późnego streama. Tylko no problem z tym jest taki, że mój internet no jest jaki jest. I jak próbowałem zrobić taką sobie próbną transmisję, no to no, skończyło się jak się skończyło. No wynika to z tego, że mieszkam na wsi. Ale gadałem z panią sołtys i pani sołtys mówi, że będą światłowody kładzione.
Castle Clash jest tak bardzo pod wrażeniem, że aż muzykę wypierdzieliło. Jej. Także pani sołtys mówi, że będą kładzione za rok, no to obstawiam, że gdzieś za 2 lata będę miał. No bo niestety wszystko tu wolno idzie. Ale jeżeli tak, no to będzie mega. To będzie petarda. Okej, dynamika. No. A, to się wydarzyło. Mhm. No słuchajcie, ewidentnie nie mam internetu. Nie wiem, jakim cudem robiłem ten event nie mając internetu. Ale chyba jestem sprytny po prostu. <laughs> The fuck. Dobra, co tu dostaliśmy? No te żetony są chyba <laughs> paradoksalnie najlepszą rzeczą. Zobaczmy, czy ewentualnie... Może jakaś dynamika? <laughs> 185, jej! Czyli w sumie potencjalnie jest dynamika kolejna. No nie wiem, po co mi ona, bo trochę ich już mam. No ale nic. No tak, to mogę na początku pokazać, jakich herosów mi brakuje. No tak, wiadomo, brakuje mi tych herosów pay to win, no bo to jest klasyka. No i brakuje mi z grubsza tak, pay to win, z grubsza pay to win, w sumie pay to win, pay to win, to nie jest pay to win, ale mi tam niewiele brakuje i to wszystko jest pay to win. No ostatnio jest dużo tych herosów pay to win, mam wrażenie, że wychodzi ich więcej niż takich normalnych, no bo to jest tak, to są w sumie darmowe, ale no to tylko te. Zobaczcie, na 10 herosów wyszło tylko 4 darmowe, nie? Ale ta gra się robi niesamowita. Aż się chce w to grać. <laughs> Aż się chce do tego wracać. Dobra, no i ten skurczybąk mnie dobija. Nie mogę go zdjąć, nie wiem czemu. Mimo że nie mam jakoś bardzo słabych herosów, no bo no, ale i tak. No i mam tą Malefikę nieszczęsną, właśnie ją sobie ulepszam, żeby była trochę silniejsza, bo na razie jeszcze trochę brakuje tych statystyk. Ale jest kocur totalny, szczególnie na Guild Wars, jakby to jest chyba obecnie najlepszy heros do radzenia sobie z trupami. Tak, wiem, mam oldschoolowe strategie, no ale co zrobić? <laughs> Co zrobić, no? Już stary jestem w tej grze. <laughs> Już nie ogarniam nowych rzeczy. Już nie wiem, co to dzisiejsza młodzież ogarnia. No dobra, i widzę właśnie, że jestem potrzebny, tak mi przynajmniej piszą, więc będę musiał się zbierać. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj, czyli w sobotę, ten film ujrzy światło dzienne i że będziemy mogli się znowu usłyszeć. To znaczy wy mnie, ja was nie słyszę. No bo nie, wiadomo, jak to działa. Dobra, więc słuchajcie, dzięki wielkie, że obejrzeliście tym wszystkim osobom, które faktycznie tu były. Jestem wam <laughs> mega wdzięczny. I generalnie, cóż, dajcie znać, czy chcecie jakieś inne gierki w takim razie zobaczyć poza Castle Clash, bo tak jak mówię, z Castle Clash już coraz bardziej się wypalam, a gram głównie tylko z nostalgii. I co? No i dzięki, więc do następnego razu, trzymajcie się, no siema.